O Cieszkowskim. Nasza szkoła nosi wciąż jego imię. Jak ono brzmi? Czy wiesz? Ja ci powiem. August hrabia Cieszkowski patronuje on naszej szkole. Był rad, jak mniemam, gdy raz jako duszek odwiedził nas. Wybuchł wtedy wielki hałas. Wszyscy krzyczeli: proszę pana, proszę pana. Odpowiadał, pyszności jadał. Oczywiście u nas w szkole. Usiadł sobie przy rosole. Gdy to nagle zza rogu kto? Jego żona roześmiana woła i woła. A on co? Nic. A dlaczego? Bo tu u nas na stołówce nigdy nie jadał. A tu rosół taki pyszny. Gdy już skończył swą zupę, żona uśmiechnęła się i wyszła. A co z Cieszkowskim? Został. A gdzie? Na cokole.
Cieszkowski, patron szkoły mojej, wiele dokonał w życiu swoim. Na Podlasiu urodzony, sławny to Polak i uczony. Zwiedzał obce kraje, poznawał ich zwyczaje, język, kulturę, sztukę, a także filozoficzną naukę. Gdy do ojczyzny wracał, czekała go ciężka praca, by, pod, by poznane nauki wdrożyć i podwaliny sukcesu podłożyć. Mój podziw tym wzbudził, że wiele się natrudził, by szkoła rolnicza w Luboniu powstała i ludziom potrzebne wykształcenie dała. Imię żony Haliny jego szkoła, szkoła nosiła i ostoją wiedzy i postępu była. Cieszkowski doceniany był wszędzie, miał nawet miejsce w urzędzie. Wiele mądrych napisał ksiąg, by mogły trafić do moich rąk. Czterdzieści tysięcy dzieł zgromadził, jak on sobie z tym poradził? Gdy życiorys patrona poznaję, wtedy swą małość uznaję. Widzę, że był tytanem pracy, dlatego szanują go rodacy.
Wieżenica. Wierzenica, piękne miejsce, gdzie filozof spacerował, tu rozmyślał z przyjaciółmi, o ojczyźnie dyskutował. Tu Cieszkowski, hrabia wielki, brał w opiekę zwykłych ludzi, swoją pomoc ofiarował, ducha walki w nich obudził. Aby lepiej ludziom było, edukować im się kazał, by się w Polsce lepiej żyło, nowoczesne rady dawał.
Polakom donosił. Od Francuzów uczył się o świecie. Kształcił, edukował w obcych krajach. Dla Polski mądrość swą gromadził. Polskiemu gospodarzowi niejedno doradził. Otwarty i stanowczy był w swych dążeniach. Wędrując aleją filozofów, snuł marzenia. Uczył się od najlepszych, ich teorie znał. W Polsce zmian i reform żądał, zwolenników miał. Niezwykle wielkie idee głosił, o nowościach Polakom donosił.